Na pierwszy rzut oka zwyczajne gospodarstwo mleczne. Jednak to położone w Łękach Kościelnych gmina Krzyżanów, duże, mieszczące około dwieście różnych zwierząt, zasługuje na nazwę gospodarstwa grozy. Zawiadomieni przez anonimowego zgłaszającego przedstawiciele OTOZ Animals na miejscu dokonali makabrycznego odkrycia. Ujrzeli dziesiątki martwych i konających w mękach zwierząt.
To, co zastaliśmy, było makabryczne, jeżeli mam określić to jednym słowem. Dostaliśmy zgłoszenie mówiące o zwłokach i spodziewaliśmy się tylko i aż zwłok. Na miejscu okazało się, że rzeczywiście zwłoki zwierząt gospodarskich są, znajdują się. Naliczyliśmy ich dziesięć. Był z nami również weterynarz, który stwierdził, że one są w różnym stopniu rozkładu. Niektóre z tych zwierząt mogły tam być nawet od kilku miesięcy, inne to kwestia tygodnia. Właściciel nie widział większego problemu w tym, co zastaliśmy. Stwierdził, że zdarzają się upadki w stadzie i nie widział żadnego większego powodu do interwencji, do jakichkolwiek działań, a już tym bardziej do odbioru zwierząt bądź do złożenia zawiadomienia. Po wejściu na teren posesji z policją i z pracownikami Powiatowej Inspekcji Weterynarii w Kutnie zwierząt potrzebujących natychmiastowej pomocy jest dużo więcej. Od razu należało uśpić trzy sztuki bydła, które były w stanie agonalnym. Zwierzętom absolutnie nie można było pomóc. Lekarz weterynarii sam nie wiedział, w jaki sposób określić to, co się dzieje na miejscu. Nie wiedział również tak naprawdę, w co włożyć ręce. Było tak dużo zwierząt potrzebujących pomocy. Okazało się, że na miejscu nie ma takiej ilości środków usypiających. Stąd poprosiliśmy również innego lekarza o przyjazd i dopiero wtedy finalnie udało się uśpić cztery sztuki bydła, które wymagało natychmiastowej reakcji. Jedna trzecia stada to były zwierzęta chude, wychudzone, bez dostępu do jedzenia. Żadne ze zwierząt nie miało jedzenia na miejscu. Czy cielęta, czy dorosłe osobniki były chude. W najgorszym stanie były cielęta. Część z nich nawet nie była w stanie się podnieść. Na miejscu nie było żadnego pożywienia dla zwierząt, dla żadnych. Na miejscu były oczywiście krowy, były konie, dla żadnego z tych gatunków nie było na miejscu pożywienia. Właściciel jednak stwierdził, że ma je w magazynie, gdzie zaprowadził pracowników inspekcji weterynaryjnej. Oni orzekli, że jest to pokarm, który starczy na kilka dni. Nie jest to duży zapas, natomiast na kilka dni jest w stanie wyżywić te zwierzęta.
Jak czytamy na profilu społecznościowym Animals Łódź, zgłaszający twierdził, że właściciel nie ma odpowiedniej ilości pożywienia i bydło pada regularnie co najmniej od roku. Przyznał, że ostatni raz w wakacje, kiedy zwierzęta się rozkładały i smród był niemiłosierny, poinformował Sanepid, Powiatową Inspekcję Weterynaryjną i policję. Efektem czego zwłoki zostały zabrane, ale reszta zwierząt została i padały kolejne sztuki. Na miejsce interwencji wezwani zostali policjanci, a także przedstawiciele Powiatowej Inspekcji Weterynarii w Kutnie.
Kutnowska Policja prowadzi w tej sprawie postępowanie w kierunku znęcania się nad zwierzętami. dwudziestego trzeciego października na miejscu w wyniku Z zawiadomienia o popełnionym przestępstwie przez organizację OTOZ Animals od jednego z jego przedstawicieli zostało przyjęte w tej sprawie zawiadomienie. Ponadto na miejscu wraz z przedstawicielami Powiatowego Inspektoratu Weterynarii dokonano oględziny miejsca. W chwili obecnej zbieramy w tej sprawie cały materiał dowodowy i wykonujemy wszystkie niezbędne czynności procesowe.
Na miejscu udało się zabezpieczyć zwłoki do sekcji, by ustalić przyczynę upadków oraz zbadać martwe bydło pod kątem chorób zwalczanych z urzędu. Część zwierząt nie posiadała kolczyków. Sprawa znana jest władzom samorządu. Wójt gminy Krzyżanów przyznaje, że to nie pierwsze zgłoszenie dotyczące tego gospodarstwa, a na chwilę obecną trwają działania, by odebrać pozostałe zwierzęta.
Informację dostaliśmy od powiatowego lekarza weterynarii w miesiącach czerwiec, kiedy to lekarz weterynarii jechał tam na miejsce do gospodarstwa i prosił, ażeby gmina też wzięła w tym udział. Sam osobiście rozmawiałem z prezesem gospodarstwa, z właścicielem gospodarstwa, panem Sławomirem Kurcińskim, o całej sytuacji. Pan Sławomir troszkę, że tak powiem, spłaszczył ten problem, w jakiś sposób załagodził go, mówiąc, że to złośliwość ludzi, że dużo rzeczy jest wyolbrzymionych, dużo sytuacji jest nieprawdziwych. My dostaliśmy wniosek od lekarza weterynarii powiatowego, jak również od Stowarzyszenia Animals o wydanie decyzji na odbiór zwierząt. Na tą chwilę wszczęliśmy postępowanie, to postępowanie trwa. Musimy zebrać cały materiał dowodowy i wówczas wydamy decyzję, jeżeli będzie wszystko na to wskazywało, że rzeczywiście dowody się potwierdzą, wydamy decyzję na odbiór poszczególnych zwierząt z gospodarstwa.
Obecnie trwają badania bydła pod kątem chorób zakaźnych.